Witam serdecznie już w piątym materiale z gry Grow a City. Udało nam się zdobyć takie wielkie miasto w tamtych materiałach. Takie ogromne. Zarabiamy aż trzy tysiące pięćset, no prawie trzy tysiące pięćset. No i mamy zebrane aż sto pięćdziesiąt milionów, czyli będą niezłe zakupy kupowane w sklepie. W poprzednim odcinku miałem sześć i pół miliona, coś takiego, i wtedy się strasznie z tego cieszyłem. A teraz mamy tych milionów o nie wiem ile razy więcej, ale dużo razy więcej. No i oczywiście nic nie możemy kupić. No fajnie, fajnie. Dobra, dwa bloki, trzy stacje benzynowe, jeden duży dom, trzy małe, trzy średnie, cztery małe i drogi. Dobra, idziemy to jakoś poukładać teraz. Ładnie, ładnie, bardzo ładnie. Na pewno kup-, te bloki trzeba postawić gdziekolwiek, bo one dużo dają pieniędzów. Najwięcej z tych wszyst-, najwięcej z wszystkich budowli. Te małe domy gdziekolwiek poustawiać. Tu na przykład. Też taki dom odrzutków. Hop. Tu jakieś średnie domy. Mi się prawie nic nie zarabia. Aha, za mało miejsca. No i git. Mm. Hmm. Jakkolwiek to poukładać, żeby tylko były. Tutaj. Żebyśmy dużo zarabiali. Układać będziemy potem może. Jeżeli zgromadzimy więcej pieniędzy. Jak na razie mamy, zarabiamy, przecież my trochę zarabiamy, nie zarabiamy jakoś mało. cztery tysiące dolarów na sekundę. Ale, no i to pick up tu. No i teraz trzeba czekać, aż się sklep odrodzi. I pokupować jakieś większe budowle, jakieś lepsze. O, tu możemy od razu zbuduj kliknąć. Welcome, welcome. No i co tu możemy kupić? Dobra, sklep się odnowił. No i możemy kupić biuro. Jedno. No to trochę mało. Ale co poradzisz, jak nic nie zrobisz? Dobra, kupujemy drogi. Drogi się przydadzą, bo żeby zrobić dobre miasto, jakoś musi być drogą połączone. A teraz biuro. Biuro gdzieś dajmy w mieście, bo to nie są tanie rzeczy. Gdzieś można tutaj na rozstaju dróg. Gdzie jest tutaj wejście do tego biura? Chyba tak o. No i... aha, zajęte. Mhm, ciekawie. Dobra, jakkolwiek, aha. Nie można tak ła-, łatwo tego postawić. Tak gram jakieś bugi. Dobra, dajmy, dajmy to biuro tutaj. No biuro wygląda jak biuro, tak szczerze to się nie opłaca, bo to <laughs> kosztuje, znaczy ta gra jest trochę bez sensu zrobiona, ponieważ to kosztuje pół miliona i daje dwieście, a to kosztuje milion i daje dwieście pięćdziesiąt.
No, czy to się opłaca? No, jak mówiłem, chyba się nie opłaca. Dobra, teraz dajemy sobie tutaj więcej tych budowli, żebyśmy jak najwięcej zarabiali w jak, najkró-, na, jak, na, jak najkrótszym czasie. No i będziemy mieli pieniądze, żeby kupić coś lepszego. Jakoś, nie wiem, tu tak poustawiać. Farmy tutaj. Tylko pięć dolarów, w sumie to prawie nic to nie, nie jest dla nas, pięć dolarów. Ale zawsze się przyda. Dobra. pięć milionów na sekundę, znaczy pięć tysięcy już milionów na sekundę. pięć tysięcy. No i teraz patrzmy, co jest w sklepiku, czy coś nam sprzeda, coś nam opchnie. Sklep się chyba odnowi za czterdzieści pięć sekund. To wróćmy do naszej tej, naszej, naszej działki budowy. No i zobaczmy, co tu można zrobić. Jakąś tą drogę lepiej bym rozplanował ogólnie. Ponieważ tu ciężko się wchodzi na tą drogę, ponieważ ona jest trochę bez sensu. To się mówi, to się trochę lewituje. Jakoś to bym powiększył. No i tu by było fajne miasto z tego zrobione. Bo na razie mamy dużo pieniędzy, ale nic nie możemy kupić. Co możemy kupić w sklepie? Możemy kupić Robuxy, za Robuxy coś, jakiś koszt. Nic takiego nie mam, więc nic nie kupię. Jakieś odrodzenie jeszcze tu można kupić. Koszt siedem... Ile to jest? siedem... To ja bym nie stać na tyle, ale czy warto kupować odrodzenie? Myślę, że jednak nie kupowałbym odrodzenia, bo, bo to prawie nic nie da. Może powiększymy działkę? Za ile, ciekawe, za ile jest powiększenie. A czy odrodzenie, co mówiłem, że nic nie da? Yy, da coś oczywiście, ale czy to się opłaca? Dobra, kupujemy powiększenie za pięćdziesiąt milionów, bo i tak nie mam co z tymi pieniędzmi robić. Jest, mamy powiększoną działkę. Ula la la, wow, wow, wow. No to teraz możemy stawiać dużo rzeczy. Powiększona działka sto procent. Łocie chyca. To chyba dzisiaj wiem, jak będzie opis, to znaczy nazwa, nazwa filmu. Wielka działka. No powiem tak, jest przepotężna. Sprawdźmy, czy jeszcze raz możemy kupić coś takiego, czy nie. Bo znaczy nie będę już kupował, bo się to nie opłaca. Chyba że za dwa i pół miliona? No to bardzo mało. Aha. Dobrze, czyli nie można tak kupować sobie powiększeń, ile się chce. To straciłem dwa i pół miliona. To w sumie nie jest dużo, bo on nas stać, jak widzicie po samych pieniądzach na dole. No trochę zmarnowałem, trochę zmarnowałem. Dobra, sklep się odnowił, co możemy kupić? Jak zawsze nic. Ale ta gra nas lubi. Chyba nas tylko polubiła w trzecim, to był odcinek. W trzecim odcinku, kiedy mieliśmy dużo pieniędzy, to coś tam pokupowaliśmy, a teraz mamy jeszcze tych pieniędzy więcej, co mogę kupić? Oczywiście nic nie mogę kupić. No bo czemu miałbym coś mógł, mógł, czemu mógłbym coś kupić? Dobra.
Tutaj stawiamy jakieś restauracje, jakkolwiek, żeby tu pieniądze były zarabiane. Mnożnik, y, ten, mamy mnożnik pieniędzy dwa razy. No i mamy pół, pół, znaczy nie mam pół tysiąca, tylko mamy po prostu pięć tysięcy czterysta dolarów. To jest potężna liczba pieniędzy, jakie mogliśmy zdobyć. No i dobra, no i trzeba coś teraz kupić za to, ale oczywiście nic nie możemy kupić. Ja myślę, że następny odcinek to kurczę będzie końcowy odcinek tej gry, bo dużo pieniędzy mam, a tu nic nie można kupić, a te odcinki się fajnie wybijają. <clears throat> No, trzydzieści sekund, tu można jakąś drogę postawić albo posprzedawać te za pięć dolarów farmę, ja bym to po prostu sprzedał, bo to i tak tylko miejsce zajmuje, a te pięć dolarów, te dwadzieścia, trzydzieści, to trzydzieści to będzie sześć farm. Czy to się opłaca, czy to tylko miejsce zajmuje? No taka restauracja na przykład daje sto. No i ona się dosyć opłaca, prawda? A taki, o dobra, skoro został uzupełniony, to to może coś w końcu kupimy. Welcome, welcome. Nie chcę wieży Eiffla. Za Robux. No dobra, co możemy kupić? Wow. Mały drapacz chmur. No dobra. No i w sumie tylko tyle. Jakieś domy. No to to już myślę, że domu się nie opłaca kupować, no bo to maksymalnie ten medium, chociaż w sumie co one robią? Dobra, czy pilot. Sprawdźmy ten drapacz chmur. Wow, on jest nawet wysoki, gdzie by go postawić? Postawmy go tutaj. trzysta dwadzieścia siedem, no i on daje konkretnie. Teraz koło niego średnie domy. Jak King Kong się wdrapałem na, na ten, na ten drapacz chmur. Można tak teraz hop stać, nie przeskoczyłem, ajajaj. Dobra. Teraz postawimy te domy jakkolwiek, a jeszcze drogi. Ja też jakkolwiek w sumie on, no jest niepotrzebne, żeby stawiać je. Dobra, teraz trzeba selnąć te wszystkie farmy. Sprzedaj. Sprzedaj. Wow, gotóweczki. Kilka tysięcy z tego będzie. Ni to dużo. Znaczy to jest malutko w, ty, w tym momencie, prawda? Na tą skalę jakiś mały dom też. Ile te domy dają? piętnaście. No w sumie jakbym na razie nie sprzedał piętnaście piechotą jeszcze nie chodzi. Ale już farmy wszystkie posprzedawałem. <clears throat> Ładnie, ładnie, bardzo ładnie. Dobra, no to teraz idziemy jeszcze raz do sklepu. Czy w sumie to chyba już nic nie zbudujemy. Farmy posprzedawałem.
Ale ładnie, ładnie się buduje. Dobra, minuta do, minuta do następnych zapasów. Ja myślę, że następne zakupy zrobię w następnym odcinku. Ja was serdecznie żegnam teraz nie z działki, tylko z innego miejsca, do następnego odcinka, który oczywiście wleci za niedługo. No i co, no i wszystkich was pozdrawiam. A, jeszcze pokażę wam, jak się prezentuje, znaczy miasto, no. Miasto się teraz nie prezentuje. Może w następnym odcinku po prostu zrobimy, yy, żeby to miasto jakoś zbudować. To ja to wszystko wyczyszczę poza kamerą. No i co? No i widzimy się w następnym odcinku. Oto ja wam wszystkich żegnam, pozdrawiam was.